Zaczynamy widowisko.
Co za zbiegowisko?
O co chodzi?
Co się stało?
O, przeszedł po mnie dreszcz.
To mało! Otwieramy telewizję!
To jest pomysł! Co wy na to?
Wkrótce spełni się moje marzenie.
Bajek istne zatrzęsienie.
Wszyscy na to tak czekali.
Misie, koty, duzi, mali.
Myszki, kiszki.
Cześć, to małe przedszkolaki!
Mika i Myszko, cześć dzieciaki!
Hello, children!
Róbcie tak jak my. ABC, raz, dwa, trzy.
TVP ABC.
Program nowy, wystrzałowy.
Do wieczora od poranka cudów cała wyliczanka.
Teraz łapiemy resztę. Prędzej, prędzej!
Nie zdradzajmy więcej.
TVP ABC. Teraz tu bawimy się.